Witam Was. Początek marca. Dziś z obrzeża lasu. Ale przyszedłem zobaczyć, bo jest wysoka temperatura, czy leci już sok brzozowy. I tak leci. Zrobiłem dokładnie takie same nacięcia, jak przy soku klonowym. Identyko. I patrzę, obserwuję sobie, jak to tam wszystko wygląda i jak to leci, nie? I już kapie. Technika jest dokładnie taka sama jak na filmiku z sokiem klonowym. A że jest tak ciepło, to te brzozy w tych najbardziej nasłonecznionych miejscach, tak jak tutaj widać, że tu jest taki początek tego wszystkiego, początek lasu. One już ten sok ciągną i już można delikatnie sobie go pozyskiwać. Super sprawa. Woda przefiltrowana przez drzewo. Nic lepszego w swoim życiu się nie napijesz. To jest po prostu coś pięknego. Lepszej wody nie ma, jak naturalna woda, która jest przefiltrowana przez drzewo. Lepszego filtra węglowego <clears throat> nie da się kupić. Tego nie ma i one nie istnieją. Naturalne są absolutnie najlepsze. Najlepsze. I <laughs> wsadziłem dwie butelki. Pójdę jeszcze dzisiaj w głąb lasu zobaczyć jedno miejsce, które chcę sprawdzić pod kątem między innymi klona jeszcze, bo zrobiło się bardzo ciepło i chcę zobaczyć, czy w miejscach, które są teoretycznie chłodniejsze, czyli w głębi lasu, klon teraz dopiero puszcza, gdy zrobiło się naprawdę cieplej, niż te, co na obrzeżu puszczały tydzień temu. Także jestem bardzo ciekaw, <clears throat> jak to wygląda. Pokażę wam oczywiście, powiem, czy tak jest, czy nie. Bo w różnych miejscach będzie różnie. W całej Polsce. <clears throat> Także mogę się już, wiem, że mogę się już cieszyć. Poprosiłem to drzewo, żeby dało mi trochę tego soku i żeby się podzieliło. Bo ja się też podzielę ze światem, tym, co od niego dostanę. A dostanę same wspaniałości, o tym wiem na pewno. Bo no to jest źródło życia. Ja się śmieję, że to jest jak ambrozja. Napój bogów. Tego typu rzeczy. W ogóle pożywienie. Pożywienie, które jest naturalne. Ale tak naprawdę naturalne. I nikt cię nie okłamuje, że ono jest naturalne. I nie, że tylko jest napisane, że jest naturalne, tylko naprawdę jest naturalne. Zawiera w sobie wszystko, czego potrzeba. Wszystko, czego potrzebuje nasz organizm. To, co możemy kupić na dzień dzisiejszy, w szczególności w marketach, bo ja nie mówię, że wszędzie, jest różnie. To jest trochę tak, jakby to jedzenie było po prostu zatrute. Ono zatruwa twój, mój umysł, zatruwa energię, pozbawia nas energii, zatruwa emocje i Tak naprawdę nasze ciało też i każdą sferę naszego życia. I można by powiedzieć, że łamie w nas ducha. Ducha słowiańskiego. Ducha, którego czas sobie obudzić. Przestać kręcić się w kółko. I zacząć się rozwijać. Żyjemy w dobie, gdzie technologia jest na super wysokim levelu rozwoju. Super wysoki poziom. Cywilizacyjnie super wysoki poziom. Pło, ekstra, petarda. A gdzie w tym wszystkim jest człowiek? No człowiek raczej cofnął się w rozwoju. Ja się śmieję, że ja się zacząłem zajmować zbieractwem. Kolekcjonować gadżety. Zbieractwo. Człowiek cofnął się do ery zbieractwa. Przy takim poziomie komfortu, w jakim żyje, cofnął się do ery zbieractwa. Chodzę, coś zarabiam, nieważne kto, gdzie, jak, w jaki sposób, to jest absolutnie nie ma żadnego znaczenia, kto w ogóle kim jest w życiu, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Dla tej planety wszyscy są równi. Wszyscy, absolutnie wszyscy są równi. Tacy sami. Jesteś tak samo człowiekiem jak i ja i tak dalej. I chcę wam powiedzieć, że znaczy ja chcę zajmować się zbieractwem, to już jest niżej niż rolnictwo, nie? Bo rolnictwo to jeszcze już jakaś cywilizacja, nie? A człowiek cywilizowany, nie? Obstawiony w swoim komforcie, tak naprawdę zajmuje się zbieractwem. Zbiera syf do swojego życia, myśli, że to jest jego, potem to chroni, zbuduje wielki magazyn, który nazywa domem i trzyma się tego wszystkiego i nie chce z tego wyjść. Nie chce wyjść poza swoją strefę komfortu i można powiedzieć, umiera w komfortowych warunkach, nie? No to czy życie, moje całe życie ma doprowadzić do tego, że umrę w komfortowych warunkach, czy tak naprawdę zacznę żyć? Żyć pełnią życia i korzystać ze wszystkich dostępnych dla mnie sfer mojego życia i ze wszystkich dostępnych umiejętności. Jaki jest mój prawdziwy potencjał? Co mogę zrobić, co mogę osiągnąć, żyjąc w jedności z planetą, żyjąc w jedności ze światem, ze wszystkimi ludźmi. Tu jest brak podziałów. Dla Matki Ziemi nie ma krajów. Dla Matki Ziemi nie ma podziałów na tego, tamtego, to, tamto. To jest wszystko jedno. Wszystko jest w jedności. Nie, że wszystko jedno, że obojętne, tylko wszystko jest jako jedna rzecz, jedno ciało, można tak to określić. Jedno ciało, jeden duch. Ciekawą rzecz ostatnio sobie czytałem i nie tylko czytałem, ale właściwie poczułem bardziej taką energię a propos jeszcze wierzeń Słowian. Nie chcę tu propagować jakichkolwiek, tak, bo jestem, powiedzmy sobie, areligijny, tak bym to określił. Ja nie jestem nawet za tym przeciw jakiejkolwiek religii, ani za jakąkolwiek religią. <laughs> Apolityczny, areligijny, awyznaniowy, ale czytałem sobie o korzeniach, skąd pochodzimy tutaj a propos wierzeń Słowian i oni mieli zawsze takie coś jak duch lasu i ja się śmieję, że to dokładnie tak jak yin i yang, to jest jakby wszyscy mówią o tym samym i to jest niesamowite. Wszystkie religie, wszystkie wierzenia, wszystko, każdy dąży do właściwie jednego i było takie coś, że ten duch lasu, pewnego rodzaju energia, która w zależności od tego, co ty robisz w życiu, to albo cię po tym lesie prowadzi i pokazuje i jest twoim przewodnikiem, albo sprawi, że w tym lesie się zgubisz i nie będziesz wiedział, jak z niego wyjść. Gdzieś tam jeszcze w tych wierzeniach było, że dosłownie pożera człowieka, tak? Ale zazwyczaj ludzie wychodzili z tego cało. Takie to jest dokładnie zdanie, które przeczytałem. I bardzo ciekawa rzecz, bo <clears throat> w moim życiu były już takie sytuacje, gdzie w lesie dosłownie czułem się zdezorientowany. Raz miałem taką sytuację, bardzo mocną, bardzo intensywnie to przeżyłem. Nie wiedziałem, o co w tym wszystkim chodzi, można powiedzieć, że troszkę się przestraszyłem, a teraz zrozumiałem tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi, bo ostatnio las mi jest przewodnikiem. Od dłuższego czasu już. Las jest mi przewodnikiem i dosłownie moje oczy i całym sobą idę w miejsca tam, gdzie on mnie prowadzi, tam, gdzie mam coś zobaczyć, co będzie służyć mojemu rozwojowi. I to jest niesamowite, bo trafiam w miejsca, oczywiście poza szlakiem, bo trzymanie się szlaku i wyznaczonych ścieżek donikąd, prowadzi donikąd. A to zejście ze szlaku no, pokazuje rzeczy, tak w skrócie, bardzo mocno. Tam pokazuje się prawda o świecie. I najłatwiej jest ją zobaczyć właśnie w lesie. Okej. To jest krótki odcinek o soku brzozowym, ale oczywiście nie tylko. Leśne przemyślenia kolejne i zapraszam Was na kolejne. Idę dalej szukać tego soku klonowego, czy on tam jeszcze jest. Idę głębiej w las, przejść się i zobaczyć, czy faktycznie w miejscu, gdzie wcześniej było chłodniej, ten sok na pewno nie ruszył, czy teraz jest możliwe, że on już tam jest. Idę to sprawdzić, a w tej chwili jeszcze patrzę. O, kolejna kapnęła kropelka. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci. Cześć, do następnego odcinka.